Hehe. Runda pierwsza.
Przed nami emocje trzech rund szaleńczych wyzwań. Powiedz coś o punktach.
Ach, punkty. 0, 20, 40, w zależności od tego, czy dobrze ocenicie odpowiedzi naszych asystentów, naszych pomocników Magdy i Artura. Witamy Magdę i Artura. Pamiętajcie, że oboje mogą blefować lub tylko jedno z nich może mówić prawdę, lub też oboje mogą mieć rację.
Spójrzcie. O, tutaj. Tu jest taki piękny szczupak.
W galarecie.
Widać? O. Szczupak w galarecie. Ten szczupak ma masę 1 kg i jeszcze 2/3 swojej masy. Jaką masę ma ten szczupak?
Moim zdaniem masa tego szczupaka wynosi 1 kg i 2/3 kg.
Nie, jeżeli mówisz, że ma masę 1 kg, to on waży 1 kg i to jest logiczne.
Czyli Artur uważa, że ma masę 1 kg, a Magda, że 1 i 2/3 kg, tak? Kto ma rację? Gotowi? Proszę. Zacznijmy od Pawła w czerwieni. Paweł w czerwieni, powiedz, jak oceniłeś odpowiedzi?
Ja oceniłem, że Magda ma rację, a Artur blefuje.
Rozumiem. A Sławek?
Tak samo.
Tak samo. I Paweł?
Tak samo.
Tak samo. Kto miał rację? Otóż ja wam powiem, że <laughs> nasi asystenci blefowali. A już tłumaczę. Skoro ten szczupak ma masę 1 kg i jeszcze 2/3 swojej masy, to znaczy, że ten 1 kg to jest 1/3 jego masy, prawda? 2/3 to będą 2 kg. W sumie ten szczupak ma masę 3 kg. Zgadzacie się ze mną? Tak? Publiczność też się ze mną zgadza? Tak. Oceniliście wszyscy prawidłowo jedną tylko odpowiedź, a mianowicie, że Artur blefował, a więc Paweł w błękicie 20 punktów. Sławek 20 punktów. Paweł w czerwieni również 20 punktów.
Hehehe. Runda druga.
Przed nami druga runda szaleńczych wyzwań. Punktacja ta sama. Dusia.
Co, Dusia?
No zadanie.
Ja?
A kto?
No dobrze. To jest łatwe. Z 7 jednakowych patyczków mam ułożyć 2 kwadraty. Czy uda mi się to wykonać?
Oczywiście, że tak. Jak najbardziej.
Nie, to jest niemożliwe. Jeżeli są dwa kwadraty, każdy kwadrat ma 4 boki, czyli po 4 patyczki na każdy kwadrat, to razem jest 2 razy 4, to jest 8. I z 7 to się nie da zrobić.
Czyli Magda uważa, że jest to możliwe, a Artur uważa, że jest to niemożliwe.
Kategorycznie nie.
Kto ma rację?
Aha. No dobrze, zapytajmy Pawła w błękicie, jak odpowiedział?
Magda ma rację, Artur blefuje.
Rozumiem. A Sławek?
Tak samo.
Tak samo. A Paweł w czerwieni?
<clears throat> Ja oceniłem, że Artur ma rację, a Magda blefuje.
Uważasz, że Artur ma rację, a Magda blefuje. Jaka jest prawidłowa odpowiedź?
No jaka jest prawidłowa odpowiedź?
Ja miałam rację. Zobaczcie, zaraz wam to wyjaśnię. Jeżeli dwa kwadraty ułożymy w ten sposób, że jeden bok będzie wspólny, to wtedy wystarczy mi 7 patyczków, żeby ułożyć dwie takie figury.
I to jest prawidłowa odpowiedź. Dziękuję ci, Magda. Paweł w błękicie ocenił prawidłowo obie odpowiedzi, a więc 40 punktów. Sławek, również prawidłowa odpowiedź, a więc również 40 punktów. Paweł, no dałeś się zasugerować Arturowi bardzo mocno. Słuchaj, niestety źle oceniłeś obydwie odpowiedzi. 0 punktów tym razem. Ale brawa ogromne! Zobaczmy, jak przedstawia się sytuacja po drugiej rundzie. Po drugiej rundzie szaleńczych wyzwań zmienił nam się lider. Prowadzi Sławek, 200 punktów. Drugie miejsce Paweł w błękicie, 190 punktów. I trzecie miejsce Paweł w czerwieni, 180 punktów.
<laughs> Runda trzecia.
Rozpoczynamy trzecią rundę szaleńczych wyzwań. Tutaj się trochę zmienia. Powiedz, Zusiu.
A no tutaj się zmienia bardzo dużo, dlatego że ogromne emocje dzisiaj. Sami możecie sobie przyznawać punkty, musicie zaryzykować, ile chcecie wygrać. Myślę, że już to wiecie. Przyjdziecie, będziecie losować pytania i wygracie albo przegracie. A każdy z was ma szansę na zwycięstwo.
Ciągniemy. Punkt.
Proszę bardzo.
I zapraszam tutaj do mnie. Magiczna skrzynia stop. Proszę. Proszę bardzo.
Sławek i Pawłowie.
Zacznijmy od Pawła w błękicie. Czytam twoje pytanie. Szklanka i spodeczek kosztują razem 4 złote. Ile kosztuje spodek, jeżeli jest on 3 razy tańszy? Odpowiedź trzecia, 60 groszy.
Zapłacimy 40 groszy.
Czyli to jest odpowiedź.
A.
I jest to również bardzo dobra odpowiedź, oczywiście. Pokaż, ile punktów zaryzykowałeś. 50 punktów zaryzykował Sławek i tyle punktów mu dopisujemy. Tak jest. I został nam Paweł.
Jaki jest wynik działania 72 dzielone przez 8 razy 9 dodać 1? Odpowiedź pierwsza 82, odpowiedź druga 2, odpowiedź trzecia 90. Proszę bardzo.
Podpunkt A 82.
82, odpowiedź A. Jest to bardzo dobra odpowiedź. Pokaż punkty. Ogromne brawa, 60 punktów. Tak, ustawimy to tak. I dopisujemy Pawłowi 60 punktów. Otóż mamy dwóch zwycięzców szalonych liczb, chyba po raz pierwszy. Nam się tak zdarza. Paweł w błękicie i Sławek. Pierwsze miejsce po 250 punktów. I drugie miejsce Paweł w czerwieni ze stratą tylko 10 punktów. To w ogóle niesamowite. Punktów 240. Zapraszamy do nas wicemistrza szalonych liczb Pawła, który uzyskał 240 punktów. Chodź tu do nas na środek.
Gratuluję bardzo serdecznie, Pawle.
Gratulacje ogromne. Ja również gratuluję.
Jesteś pierwszym wicemistrzem Szalonych Liczb.
I ten oto kurs języka angielskiego jest twoją własnością od teraz. Chodź tutaj do nas. No i prosimy naszych mistrzów szalonych liczb, Sławka i Pawła, którzy uzyskali po 250 punktów. Ogromne brawa! Słuchajcie, rewelacyjnie liczyliście, szacowaliście, skakaliście. Cóż mogę więcej dodać?
Możesz dodać gratulacje ogromne. Brawo, Sławku. Brawo, Pawle. Oto wasze dyplomy.
Gratuluję. I te oto rollery są waszą własnością. Proszę bardzo. Proszę. Dziękujemy przede wszystkim oczywiście naszym zawodnikom za te emocje, których nam dostarczyli, szczególnie w trzeciej rundzie szaleńczych wyzwań. Dziękujemy fantastycznej publiczności w studiu.